Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Yoshi, a to jest nic innego jak Flappy Bird MLG. Dawno nie było żadnego MLG na kanale, ani żadnej gry MLG, ani nic związanego z MLG, dlatego stwierdziłem, że nagram coś takiego dla was, bo czemu by nie.
Yoshi please.
No i generalnie pograłem już chwilę <laughs> i dostałem w dupcie i zobaczymy i w ogóle jak się nam uda dojść, jak daleko uda się nam dojść. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy z tym shitem. No bo generalnie, jak wiadomo, gra była strasznie wkurwiająca. O chuj, co... Ej, dobra, czekajcie, bo właśnie w tym momencie nie rozkminiłem, o co chodzi. Ja pierdolę! Okej, czyli podnosząc Mountain Dew jesteśmy zajebiści. Przechodzimy kurwa przez ściany i mamy wynik 58 już na początku. Medal dostaliśmy Illuminati, score 58. Yeah! Ciśniemy jak pojebani. Ale teraz nie będziemy mieli takiego o, Illuminati jakieś tutaj było. Dobra, podnosimy Mountain Dew, zapierdalamy do przodu i zobaczymy, ile nam się uda tego skora wbić. Przebij to, przebij to, przebij to, Yoshi, przebij to. Dobra, zaczynamy przygodę po raz kolejny. Lecimy. Lecimy. Tap, tap, tap. Get wrecked. Jezus Mario. <laughs> Spadliśmy po raz kolejny. Niestety, niestety nasz ptaszek nie leci tak dobrze, jakby mógł. Musimy pobić naszego skora. Nasz skor to 58. Będziemy sobie śpiewać cały czas. Może nam się uda, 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 uda. Na, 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 na. Kurwa! <laughs> Znowu. Nie klikaj, Yoshi, nie trzeba klikać tyle razy. Sonic! Sonic! O! <laughs> What the fuck, so fast? O! Sonic drugi! Znowu! <laughs> O chuj! O chuj! O, bo, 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 bo. Przez chwilę nie rozkminiłem, nie rozkminiłem, nie rozkminiłem. Ej, ale ja muszę latać między nimi, czy nie pomiędzy nimi? Tak, Yoshi, pomiędzy nimi.
Dobrze. Będziemy lecieć normalnie. Sonic! My chcemy znowu Sonika. Po Mountain Dew nie jest tak fajnie jak... O kurde, ale... Właśnie... Dobra, czyli jeszcze główki Snoop Dogga to jest gites. Yoshi, teraz ci się uda. Get wrecked. Uda ci się. <laughs> Spokojnie. Tak, Sonic! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, fuck.
Yoshi, please.
Ok, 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 ok. Dobra. Podnosimy Mountain Dew i normalnie tak jakbyśmy się porządnie wysrali po prostu. W tym momencie stwierdzamy, że już nic nie musimy, ale nagle pojawia się ściana! Ściana, znaczy rura się pojawia. Rura się pojawia, rura się pojawia i musimy coś z tym zrobić. Ale niestety nie mamy jak. Telefon dzwoni, nieprofesjonalizm. Jesteś nieprofesjonalnym youtuberem. Telefon ci dzwoni. O nie! Nie, dopóki nie przebiję tego skora, co go miałem, to nie, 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 nie. Nie ma waflo, nie ma waflo. Będziemy latać. Chodź, mój żydoptaku. Haha, symulator żydoptaka. Żydoptak, żydoptak. Ej, ale to serio, jeszcze takie pejsiki mu dopierdolić. Symulator, weź, kurde, ktoś musi być jakimś czymś, kurczę, nie wiem kim. Zróbcie tego. Flappy Żydopt... Tak. O! Aha, czyli... O! <laughs> Dobra, może to jest ten dzień, może to jest ta minuta, może to jest to. Tak, dokładnie, Yoshi. Albo ej, można kiedyś coś takiego zrobić. Czajcie? O, patrzcie, mam cipę na brodzie. No, dobra. W każdym razie czajcie? Zrobić coś takiego, że za każdy zgon na przykład wypijam puszkę Mountain Dew. Wow! Rozjebałoby mi brzuszek. Wielki grubasie jebany.
Dobra. Trzy ostatnie podejścia. Trzy ostatnie podejścia. Od teraz trzy. Rekt! Rekt! To tam, to tam, to ra, para, param, naram. Już się przestraszyłem. Sonic! Tam, taram, taram, tam, taram, taram, tam, taram, taram, omega FTW. Dobra, nieważne. Nieważne, już i dasz rady tym razem. No nic, ostatnia próba. Ostatnia próba! Zobaczymy, może nam tym razem się poszczęści. I może tym razem zgarniemy jakiegoś koni chuja. Ale by było to na tyle. Chciałem powiedzieć, byłoby to tyle. Zamknij mordy, kurwa! No, więc to by było na tyle i taki krótki odcinek, z tego względu, że opierdalam się. Nie, nie opierdalam się. Nie. Nie. Koledzy drodzy. Okej, więc jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby dobić ileś tam lajków. Ile chcecie. Tak, żeby mi było wesoło. O, ho, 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 ho. Kurwa, jesteś nienormalny, jesteś popierdolony.
Yoshi please.
W każdym razie pamiętajcie, by dobić troszeczkę lajków, żeby mnie uszczęśliwić. Pamiętajcie, żeby napisać, jaką grę byście chcieli. I żebyście też... Nie, już powiedziałem, żebyście dali lajka. No to dajcie lajka, dajcie lajka, dajcie lajka i skomentujcie. Ale nie zapomnijcie, żeby dać lajka. Więc dzięki za oglądnięcie. Piszcie, jakie gry MLG jeszcze chcielibyście zobaczyć. Wiem, że lubicie ten wzrok. <laughs> Modulacja głosu, Yoshi, bo masz grubą szyję. Więc dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się i do następnego razu, cześć! A dlaczego ja patrzę w tą stronę? A dlatego, że widzę tam swoją mordę.